Kwalifikowany charakter danych.
Tak.
Czy jeśli chodzi o dane z raportu CbCR, to możemy takim ufać bezkrytycznie?
Niczemu nie możemy ufać bezkrytycznie w zasadzie. Natomiast kluczowe jest to, żeby korzystać z tak zwanych kwalifikowanych raportów country by country. I są to w zasadzie raporty, które wypełnia się z kolei na podstawie kwalifikowanych danych finansowych, tak? Czyli te kwalifikowane dane finansowe zgodnie z komentarzem do podatku wyrównawczego, komentarzem GLOB, mogą i najczęściej będą stanowić sprawozdania finansowe skonsolidowane, tak? Bo to jest jakby podstawowa zasada liczenia podatku w ogóle wyrównawczego i tym samym również weryfikowania tego, czy mamy możliwość stosowania bezpiecznych przystani, to jest bazowanie na skonsolidowanych danych finansowych, które jednostka centralna kalkuluje, a dane na przykład w pakietach konsolidacyjnych są przekazywane z jurysdykcji lokalnych właśnie do centrali. To jest pierwsza możliwość. Jest jeszcze możliwość korzystania z tak zwanych akceptowalnych albo zatwierdzonych sprawozdań finansowych, czyli takich sprawozdań finansowych jednostkowych w danej jurysdykcji. W drodze wyjątku w sytuacjach, kiedy mamy jednostki, które się nie konsolidują, i tutaj płynnie przechodzimy do kolejnego zagadnienia, bo niekonsolidowane mogą być jednostki, które ze względu na swój niewielki rozmiar albo nieistotność po prostu nie są konsolidowane.
Tak, i o to zawsze pytają klienci. Co z nimi? Co z tymi, których nie konsolidujemy?
Co z nimi?
Czy uwzględniamy, czy nie uwzględniamy?
Te jednostki akurat uwzględniamy i tutaj najczęściej musimy też odpowiednio dostarczyć dane do raportu country by country w stosunku do tych jednostek. Natomiast trochę inaczej wygląda sytuacja z jednostkami przeznaczonymi na sprzedaż, które w sumie też są niekonsolidowane w związku z faktem, że są przeznaczone na sprzedaż. I tutaj przyjęto taki model działania, że uznano, że oczywiście te jednostki mogą mieć albo straty, mogą mieć duże przychody również, prawda? To wszystko zależy od konkretnego przypadku. Natomiast ponieważ to może być zmienne z perspektywy jakby stosowania Safe Harboru, uznano, że nie ma jakiejś jednej tendencji, że to zawsze będzie jakby w jedną stronę skutkowało z perspektywy efektu liczenia tych trzech testów, więc uznano, że dane tych jednostek nie muszą być uwzględniane, po pierwsze nie są uwzględniane w raportach country by country i nie będą w związku z tym brane również pod uwagę przy liczeniu naszej przejściowej bezpiecznej przystani.